Przed laty z żoną w ostatnim stadium ciąży straciliśmy córkę i z uwagi na to, że zostaliśmy zostawieni zupełnie samym sobie, żona leżała na sali ogólnej z kobietami, które urodziły dzieci. Patrzyła na te maleństwa, które się urodziły, bez psychologa, bez lekarzy, z, z takim zdaniem od położnej: jesteś młoda, jeszcze urodzisz, i właściwie to była jedyna pomoc. Wtedy zrodziło się we mnie takie marzenie, to za dużo powiedziane, ale taka myśl, że jeżeli kiedykolwiek będę mógł coś zrobić dla osób w podobnym do naszego położeniu, to postaram się to zrobić. Opieka paliatywna, hospicyjna w Ukrainie wygląda, jest na dużo niższym poziomie niż w Polsce. I rzeczywiście tam, pewnie też ze względu na to, że to jest ogromny kraj, tych dzieci było bardzo dużo, niespecjalnie były powołane do tego instytucje, by się nimi zajmować, tak jak tutaj w Polsce. I rzeczywiście, gdy wybuchła wojna, zaczęliśmy sprowadzać rodziny z dziećmi chorymi onkologicznie, ale nie tylko, również tymi chorymi paliatywnie, przewożenie ich tutaj, przewożenie ich tutaj do, do Polski.
Kiedy my przyjechali do Polski, to fundacja załatwiła nam to mieszkanie. Dzięki fundacji mamy to mieszkanie i mieszkali tam przez dwa lata. Prawie teraz też jeszcze tam mieszkam i nasza rodzina była bardzo dobrze tam, bardzo dobrze, miło tam się czuły.
Czyli czterysta pięćdziesiąt podopiecznych w tej chwili jest w Kijowie. I to jest jedyna placówka, która w Ukrainie w tej chwili y, działa.
No, with them only.
Mhm.
Mm-hmm.
Czyli organizują różne fe- festiwale, różne takie zajęcia, żeby socjalizować te dzieci, które właśnie są nie, niepełnosprawne.
Events, yeah. Like and prepare for the general life.
I przy, przygotowanie do takiego życia samodzielnego też.
Umieszczaliśmy ich w różnych miejscach, bo tu się bardzo szybko to, to miejsce zapełniło. Jak Państwo widzicie, jest tylko kilka pokojów. Poszukiwaliśmy mieszkań dla nich i rzeczywiście łodzianie otworzyli swoje serca i w Łodzi, i w okolicach Łodzi udało nam się pozyskać kilka mieszkań. Również ojcowie dominikanie udostępnili swój klasztor i rzeczywiście od dwóch lat mieszka tam czteroosobowa rodzina z jednym chorym dzieckiem.
Ja przyjechała z dziećmi. Mam trójkę dzieci, jedno dziecko z taką poważną niepełnosprawnością, a właśnie przez niego ja tutaj przyjechała i jeszcze mam bliźniaków, chłopczyka i dziewczynkę w wieku czternaście lat. Szybko będzie czternaście lat.
Pomagamy w sprawach takich organizacyjnych, nasi pracownicy socjalni są dostępni właściwie no, niemal przez całą dobę dla, dla tych rodzin. Oczywiście te rodziny są bardzo samodzielne. Co tylko mogą, załatwiają sobie sami. Nas tylko proszą w sytuacjach, w których naprawdę mają problem albo z językiem polskim. Zresztą od samego początku organizujemy im lekcje z języka polskiego, tak aby jak najbardziej się czuły swobodnie, żeby się czuły po prostu zwyczajnie u siebie, żeby się, żeby się nie czuły obco.
Spotkała tutaj bardzo dużo, dużo dobrych ludzi, którzy do nas zawsze byli mili, przyjaźni i ja bardzo dziękuję za to. I zawsze Fundacja Gajusz nas też mocno wspierała.
Tych, którzy otrzymali od nas pomoc, u nich widać bardzo dużą wdzięczność. Ci państwo, którzy tu mieszkają, traktowani przez nas z ogromnym szacunkiem, my się im nie narzucamy, ale zawsze jesteśmy tutaj bardzo mile widziani. Oni się czują tutaj jak u siebie, zresztą my naprawdę robimy wszystko, żeby oni się tak czuli. Zapraszają nas do siebie, my zapraszamy ich, ich do siebie, do naszej siedziby. Gdy jest Wigilia, no to organizujemy dla nich wtedy, kiedy mają swoją Wigilię, gdy są święta, organizujemy dla nich, oni organizują dla nas. Więc rzeczywiście żyjemy jak jedna wielka rodzina.
Kiedy ja przyjechała, było naprawdę trudno, bo obcy język, obcy kraj i nic nie rozumiem, w ogóle nic nie mówię po polsku i potrzebowała dużo różnych pytań, żeby mi pomogli. I fundacja bardzo pomogła nam. Ja bardzo wdzięczna i panu Tomaszu, pani Małgosi, pani Nikoli. Pani Małgosia czasami była nie tylko naszym socjalnym pracownikiem, a i naprawdę moim psychologiem, bo w tym czasie ja tego potrzebowała.
Ja generalnie lubię ludzi. Lubię z nimi pracować, chociaż no, wiadomo, że mnie czasem męczą, jak każdego. Lubię z nimi pracować i lubię robić coś dobrego dla nich, więc ja to osobiście oceniam jako taką bardzo wielką wartość dodaną. Nie tylko do mojego C V, ale również, również do mojego życia.